Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fury z tamtych lat. Dzisiaj nie mogłem się oprzeć, żeby Wam nie pokazać takiego samochodu jak Renault N N. Jest to bardzo egzotyczny i nietypowy samochód i z całą pewnością nie zobaczycie go już nigdy na ulicy, więc warto ten odcinek obejrzeć, żebyście wiedzieli, jak kiedyś wyglądała motoryzacja. Przeniesiemy się do lat trzydziestych ubiegłego wieku, a dokładnie do Francji. Renault N N to nic innego jak auto kompaktowe, auto rodzinne z tamtych czasów. Jego robocza nazwa to Renault sześć C V. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, tak jak pewnie zdążyliście już zauważyć, auto jest w dość nietypowym zestawieniu, jeśli chodzi o nadwozie, karoserię, ponieważ zmodyfikowała je firma Weymann, która wiodła prym w tamtych czasach. Dzisiaj mamy Abartha od Fiata czy Mercedes Brabus. Wtedy Weymann robił właśnie takie modyfikacje na potrzeby tego, żeby te auta były jeszcze lepsze dla swoich użytkowników. Auto wykonane jest tak, jak technologia pozwalała w tamtych czasach. Oczywiście z blachy, z drewna, to też w miarę normalne, i ze skóry oraz takiego materiału, który wygłuszał to nadwozie. Historia głosi, że ludzie, którzy mieli dość zasobną, dość zasobny portfel, mieli dużo kasy, kupowali ten samochód, ale nie pasowało im to, że w okresie zimowym, podczas kiedy nadwozie pracowało, wytwarzało dziwne dźwięki, które denerwowały pewnie użytkowników tego samochodu i firma Weymann właśnie wyszła wtedy naprzeciw, robiąc karoserię w takim wydaniu. Chodziło o to, żeby auto było trochę lżejsze, lepiej wygłuszone, no i po prostu komfortowiej się nim podróżowało. Model został po raz pierwszy zaprezentowany na targach Mondial Automobile w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku jako następca Renault typ K J i typu M T. W efekcie była to wydłużona wersja M T z przedłużonym rozstawem osi oraz zmienionym układem hamulcowym. Dodano po prostu hamulce na oś przednią. Pod maską naszego Renault znajduje się silnik benzynowy o pojemności niecałego litra, mocy chyba około piętnastu koni mechanicznych. Auto rozpędzało się do około siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Dzisiaj ta prędkość nie wydaje nam się oszałamiająca, natomiast pamiętajmy, że to są lata trzydzieste ubiegłego wieku i nie każdy nawet w tamtych czasach miał konia, a co dopiero mowa o samochodzie. Jak na dzisiejsze warunki to i tak jest bardzo nieźle. Pamiętajmy, że to auto swoją kubaturą oraz przeznaczeniem przez producenta jest uznane za auto kompaktowe. Dzisiaj byśmy to nazwali auto prorodzinne, mały samochód rodzinny. I ono takie właśnie miało być. Spełniało wszystkie te aspekty dość, dość dobrze.
To co, zajrzymy może pod maskę, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda motor. Zgodnie z obietnicą zajrzymy pod maskę, ale zanim ją otworzymy, zwróćcie uwagę, co jest tutaj. Dzisiaj już pewnie nie wszyscy wiedzą, do czego to służy. To jest korba, którą wstępnie odpalało się silnik, tak w zasadzie było skonstruowane większość samochodów z tamtej epoki. Zajrzyjmy pod maskę. Pod maską mamy klasyczny silnik czterocylindrowy w rzędzie, skrzynia biegów za silnikiem, napęd na tył, czyli w zasadzie tak jak być powinno. Jak już zwróciliście pewnie uwagę na ten niesamowity kształt przodu, to zwróćcie też uwagę na tą część karoserii. Tutaj mamy nerki zarówno z tej, jak i z tej strony, nerki, skrzela, jak wolicie. Uwarunkowane jest to tym, że technologia przez producenta obmyślana i wdrożona do produkcji wtedy przewidywała ustawienie chłodnic za silnikiem, a nie przed nim jak we współczesnych samochodach. Dzisiaj mamy grill z przodu, powietrze łapane jest od przodu, chłodnica rozprowadza je po całej komorze oraz po silniku. Wtedy chłodnica była za, więc te skrzela, te nerki łapały powietrze, które schłodzało, schładzało układ po to, żeby była cyrkulacja powietrza. Jak wcześniej wspomniałem, firma Weymann przerobiła, zmodyfikowała tą renówkę. Pewnie zwróciliście uwagę, że jest bardzo nietypowe poszycie karoserii. Wykonane jest ono ze skóry oraz takiej tkaniny, która miała tłumić dźwięki oraz być warstwą izolacyjną. Niesamowity kształt karoserii, kształt nadwozia ma ten samochód. Z jednej strony jest bardzo agresywny, taki masywny, a z drugiej strony przechodzi w taką bardzo łagodną bryłę. Mnie osobiście podoba się to bardzo, Wam zostawiam to oczywiście do oceny. Opowiedzieliśmy już o tym, jak niesamowite rozwiązanie jest w przypadku poszycia karoserii, jak fantastyczna jest linia nadwozia tego samochodu. Wcześniej wspomniałem Wam, że auto jest autem kompaktowym, dzisiaj byśmy to nazwali. I to wreszcie widać, jak zajrzymy do środka. Mamy pełnowymiarowe obydwie kanapy, wygodne. Pamiętajmy, że to są lata trzydzieste. Mamy bardzo dużą kubaturę w kabinie. Tak naprawdę możemy tutaj podróżować tak jak założył producent, całą rodziną. Bardzo wygodną pozycję za kierownicą, komplet niezbędnych zegarów. Biegi wychodzą z podłogi, choć ona jest płaska. Wszystko tutaj się zgadza. Powinniśmy też zwrócić uwagę jeszcze na jeden ważny aspekt. Pamiętajmy, że auto ma blisko sto lat, więc to wnętrze nie jest pierwszej świeżości. Natomiast zwróćcie uwagę, jak ono jest bogato i dobrze wykonane. Mamy tutaj materiały takie jak skóra, takie jak welur. Wszystkie ornamenty są wykonane z drewna. Naprawdę jest to na wysokim poziomie. Widać, że to było auto klasy premium. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam oczywiście na kolejny. Pamiętajcie, żeby śledzić nas na Facebooku Fury z tamtych lat i na YouTubie Fury z tamtych lat. Tu macie subskrypcję, tu macie lajki. Zapraszam do oglądania.